Dzień dobry. Dzisiaj chciałam Państwu zaprezentować nasz plugin, w którym możemy wykonywać plany statyczne. Dzięki tym planom możemy zarezerwować zapotrzebowanie do wykonania konkretnego produktu wyrobu gotowego. W tym celu wchodzimy w plugin i wyświetli się nam okienko, czy chcemy wskazać towary dla planu. Tak. W tym momencie Mozart przekieruje nas do ekranu składników, w którym są określone produkty, dla których możemy wykonać takie plany statyczne. Oczywiście z racji tego, że działam tu na bazie testowej, mam jeden produkt, natomiast zależnie od tego, jak zdefiniowane są produkty w bazie, taka lista będzie się tu wyświetlała. Plany statyczne możemy wykonywać dla poszczególnego produktu, dla całej grupy bądź dla wszystkich, które mamy. Natomiast należy wziąć pod uwagę kwestię taką, że jeżeli wybierzemy dużą ilość produktów o skomplikowanych strukturach, system będzie potrzebował większej ilości czasu do przeliczenia odpowiedniego zapotrzebowania. Należy więc wybierać grupy najchętniej z racji tego, że taki plan zostanie stosunkowo szybko przez nasz program wygenerowany. Oczywiście możemy wykonać to dla wszystkich produktów, natomiast wtedy należy przewidzieć na to zdecydowanie więcej czasu. Tu pokażę Państwu, jak to wygląda na przykładzie tego jednego produktu. Po wybraniu system wyświetlił komunikat o naliczaniu prognozy, czyli tego planu statycznego. Teraz należy wejść w zakładkę produkcji, planów produkcyjnych i pojawi się nam okienko prognozy. Tutaj mamy w tym miejscu widoczną listę produktów oraz zapotrzebowanie. Dwie zakładki. Na dole jest zakładka planów. W tym miejscu rozwijamy nasze plany statyczne. Zależnie od tego, w jakim czasie zostały one wykonane i w jakiej dacie, to będzie widoczne w prawej kolumnie. Należy wybrać tą z datą i godziną najbliższą obecnej. Oczywiście zależnie od tego, ile przeliczaliśmy tego zapotrzebowania, więc może to być mniej lub więcej czasu oddalonego od tego, w który chcemy ten plan włączyć. Ja wybieram Ten, który ma dosłownie 2 minuty wcześniej. I tu wyświetliło nam się na liście produktów nasz produkt testowy razem z zapotrzebowaniem, jaka jest określona w jego strukturze, oraz mamy tu cały szereg kolumn, które wskazują konkretne jego wartości. Oczywiście możemy również dodawać kolumnę z listy poprzez prawym przyciskiem myszki listę pól i pojawi nam się kolumna dostosowywania. I tutaj pojawią się inne polecenia, które możemy dołączyć do tego widoku. Jeżeli zapiszemy go dyskietką, ten widok zostanie już zapamiętany dla prognozy za każdym razem, jak będziemy do niej wracać, nawet wykonując już kolejne inne plany statyczne. Tu mamy ilość grup, ilość na zleceniach, ilość zrealizowana, stany produktu, terminy, zużycie, zużycie mediana, czy zużycie procent, zużycie średnie. Oczywiście, jeżeli będziemy mieli wskazane odpowiednie wartości do przeliczenia takich zużyć dla konkretnego produktu, system jak najbardziej takie wartości nam wskaże. Przełączając się na zakładkę zapotrzebowania, będziemy mieli widoczne wszystkie surowce, które są wskazane w skład w strukturze naszego wyrobu gotowego czy produktu. I tu będziemy mieli informacje dotyczące stanów, braków. Możemy wykonać optymalizację szerokości kolumny, by rozszerzyć widok polecenia. Te kolumny możemy, jeżeli są tu w standardzie, jest to taka ich ilość, oczywiście tak jak na poprzednim ekranie zaprezentowałam dostosowywanie, możemy również takie kolumny odpowiednio usuwać z tego widoku. Wystarczy przenieść je na listę tego dostosowania. I po rozszerzeniu mamy tu informację, jakie ilości wchodzą w skład naszego wyrobu gotowego. I tutaj dzięki tej informacji będziemy mieli nasz plan statyczny, nasze zapotrzebowanie określone. Możemy wyświetlić sobie tą informację również jako drzewo na tym oknie. I tutaj mamy widok, który już omawiałam przy okazji przygotowywania symulacji i prognoz. Więc plan statyczny jest dodatkowym narzędziem, dzięki któremu możemy takie zapotrzebowania określić, zależnie od potrzeb. Dziękuję Państwu uprzejmie i zapraszam na kolejne filmiki.